Witam! Zapraszam na odcinek Popularne polskie aktorki w młodości. Beata Tyszkiewicz, urodzona w sierpniu tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego w Wilanowie. Aktorka filmowa i telewizyjna, publicystka i działaczka społeczna. Nazywana pierwszą damą polskiego filmu. W swojej karierze wcieliła się w ponad sto ról filmowych. Za sprawą charakterystycznej urody była obsadzana głównie w rolach arystokratek lub kobiet będących przedmiotem podziwu i pożądania. Pochodzi z arystokratycznej rodziny hrabiowskiej, pieczętującej się herbem Leliwa. Jest córką Krzysztofa Marii Tyszkiewicza i Barbary z Rechowiczów. Jej ojcem chrzestnym został hrabia Adam Branicki. Debiutowała w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym rolą Klary w ekranizacji Zemsty w reżyserii Antoniego Bohdziewicza. W latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt siódmy do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt osiem studiowała w Państwowej Wyższej Szkole Teatralnej w Warszawie. W teatrze dramatycznym wystąpiła tylko w dwóch spektaklach. Interesuje się fotografią. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym zorganizowała pierwszy wernisaż zdjęć własnego autorstwa. Małgorzata Socha, urodzona w kwietniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego w Warszawie. Aktorka występująca przede wszystkim w serialach telewizyjnych. W młodości należała też do zespołu Gawenda i uczęszczała na zajęcia do kółka teatralnego. W dwa tysiące trzecim ukończyła Akademię Teatralną w Warszawie. Debiutowała na scenie tytułową rolą w spektaklu Teatru Telewizji Anka w reżyserii Radosława Piwowarskiego. Na szklanym ekranie zadebiutowała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym rolą Kate w serialu Złotopolscy. Telewizyjną rozpoznawalność zdobyła rolą Zuzanny Hofer w serialu T V N Na Wspólnej, w którym gra od dwa tysiące siódmego. W dwa tysiące ósmym uczestniczyła w siódmej edycji programu rozrywkowego T V N Taniec z Gwiazdami. Na dużym ekranie debiutowała, odgrywając epizodyczną rolę w filmie Moja Angelika w reżyserii Stanisława Kuźnika. Katarzyna Figura, urodzona w marcu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego w Warszawie. Aktorka filmowa, telewizyjna i teatralna. Karierę zawodową rozpoczynała rolami epizodycznymi w filmach Krzysztofa Kieślowskiego i Wojciecha Jerzego Hasa. W połowie lat osiemdziesiątych zdobyła rozgłos rolami w filmach Pociąg do Hollywood i King Size. Dwukrotna laureatka Nagrody Złote Lwy dla najlepszej aktorki pierwszoplanowej za rolę w filmach I Love You i Ubu Król. Laureatka Polskiej Nagrody Filmowej za główną rolę kobiecą w filmie Żurek. Laureatka Grand Prix. Jej ojciec był lekarzem weterynarii, a matka ekonomistką. Jest jedynaczką. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym ukończyła studia na P W S T w Warszawie. Jeszcze przed obroną dyplomu aktorskiego zagrała w debiucie reżyserskim Jacka Koprowicza Przeznaczenie. Równocześnie z rozwojem kariery w Polsce grała role drugoplanowe w produkcjach węgierskich.
Agata Kulesza, urodzona we wrześniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego w Szczecinie. Aktorka teatralna i filmowa, czterokrotna laureatka Orła za pierwszoplanowe role w filmach Róża, Ida i dwadzieścia pięć lat niewinności Sprawa Tomka Komendy oraz za drugoplanową w filmie Jestem mordercą. Jej ojciec był marynarzem. Jest absolwentką piątego Liceum Ogólnokształcącego w Szczecinie. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym ukończyła z wyróżnieniem Państwową Wyższą Szkołę Teatralną w Warszawie. Była aktorką Teatru Dramatycznego w Warszawie. W dwa tysiące trzynastym otrzymała nominację do Nagrody Paszportu Polityki, a w dwa tysiące czternastym została nagrodzona przez Stowarzyszenie Krytyków Filmowych Los Angeles jako najlepsza aktorka drugoplanowa za rolę w Idzie. Ewa Kasprzyk, urodzona w styczniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego w Stargardzie Szczecińskim. Aktorka teatralna, telewizyjna i filmowa. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim ukończyła studia na P W S T w Krakowie. Niedługo po ukończeniu szkoły aktorskiej dołączyła do zespołu Gdańskiego Teatru Wybrzeże, w którym występowała od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego przez kolejnych szesnaście lat do dwutysięcznego roku. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym zadebiutowała rolą zaradnej Kwiryny w filmie Dziewczęta z Nowolipek w reżyserii Barbary Sass. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym znalazła się w obsadzie telenoweli Złotopolscy, która wkrótce zyskała olbrzymią popularność wśród masowej widowni. W dwa tysiące trzynastym odcisnęła swą dłoń na promenadzie gwiazd w Międzyzdrojach. Od szóstego marca do ósmego maja dwa tysiące piętnastego brała udział w trzeciej emitowanej przez telewizję Polsat edycji programu Dancing with the Stars – Taniec z Gwiazdami. Jej partnerem tanecznym był Jan Kliment. Małgorzata Kożuchowska, urodzona w kwietniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego we Wrocławiu. Aktorka filmowa i teatralna, prezenterka telewizyjna, okazjonalnie wokalistka, uhonorowana brązowym medalem Zasłużony Kulturze Gloria Artis i Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski. Jest najstarszą córką doktora nauk pedagogicznych Leszka Kożuchowskiego i nauczycielki Jadwigi Kożuchowskiej. Ma dwie siostry, Maję i Hannę. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym ukończyła Państwową Wyższą Szkołę Teatralną w Warszawie. Po zdobyciu dyplomu dołączyła do zespołu Warszawskiego Teatru Dramatycznego. Popularność przyniosły jej role filmowe i telewizyjne w produkcjach takich jak Kiler, Kilerów dwóch czy w serialu M jak miłość. Małgorzata Foremniak, urodzona w styczniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego w Radomiu, aktorka teatralna, filmowa i telewizyjna, a także osobowość telewizyjna. Córka Marianny i Kazimierza. Jest absolwentką szóstego Liceum Ogólnokształcącego imienia Jana Kochanowskiego w Radomiu.
Na dużym ekranie zadebiutowała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym rolą Małgorzaty uwodzącej Fausta, w tej roli Bogusław Linda, w filmie Wojciecha Biedronia. Uznanie telewidzów zdobyła rolą anestezjolog Zofii Stankiewicz-Burskiej w serialu Na dobre i na złe, w którym grała od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego. Za tę rolę trzykrotnie otrzymała telekamerę w kategorii Najlepsza aktorka. W dwa tysiące ósmym została jedną z jurorek w programie rozrywkowym T V N Mam Talent. W dwa tysiące trzecim odcisnęła swoją dłoń na promenadzie gwiazd podczas ósmego Festiwalu Gwiazd w Międzyzdrojach. Dorota Kamińska, urodzona w czerwcu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego w Warszawie. Aktorka teatralna i filmowa, prezenterka telewizyjna. Po maturze zdawała egzamin wstępny na Politechnikę Warszawską, jednak zrezygnowała ze studiów inżynierskich i postanowiła wstąpić do szkoły teatralnej, którą wówczas w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym kończył jej starszy brat Emilian Kamiński. Rok później została przyjęta na Wydział Aktorski warszawskiej P W S T, którą ukończyła w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym. Jej debiutem scenicznym była rola pensjonarki w spektaklu Ryszarda Marka Grońskiego Podróż po Warszawie. Barbara Brylska, urodzona w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego w Skotnikach. Aktorka filmowa, jedna z najwybitniejszych polskich aktorek powojennych. Jej debiutem filmowym był epizod w komedii Antoniego Bohdziewicza Kalosze Szczęścia, zaś pierwszym występem odnotowanym w napisach końcowych rola u boku Zbigniewa Cybulskiego w filmie Ich Dzień Powszedni w reżyserii Aleksandra Ścibora-Rylskiego. W latach siedemdziesiątych była popularną amantką w filmach radzieckich, bułgarskich, niemieckich i czechosłowackich. Po filmie Ironia losu Eldara Riazanowa, w Polsce rozpowszechnianym pod tytułem Szczęśliwego Nowego Roku, stała się najbardziej znaną polską aktorką w krajach byłego bloku wschodniego. Sponsorem odcinka jest Diablo Chairs. Zachęcam do zapoznania się z ich bogatą ofertą foteli gamingowych. Linki do sklepu Diablo Chairs i Instagrama zamieściłem na dole, w opisie odcinka.